Kibice już wchodzą na stadion. Słychać pierwsze śpiewy. Wszyscy w napięciu czekają na gwizdek. Początek transmisji wkrótce. Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Chyba będą grać ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
No to zaczęło się. Martin Konczkowski. Petr Schwarz. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi?
Dominguez. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Teraz może być groźnie. Ma miejsce. Popatrzmy, co z tego wyniknie. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Traci piłkę po tym doskoku. Ależ teraz będzie okazja! Wciąż jest groźnie. I bramka! Śląsk Wrocław!
Wystarczyło pograć trochę piłką, rywale się w tym wszystkim pogubili i jest efekt. Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. No i odjechał teraz z piłką. Ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja.
Liebe Fans, ich möchte Sie auf die Arena-Stimmung am Vormittag hinweisen.
Świetnie, dobra współpraca defensywy.
Start findet das Ganze im Mediencenter.
Szuka, przyjął podanie.
Infostand Nord.
Zawodnicy Śląska nie narzucają tempa gry, a utrudniają. Ależ akcja, popatrzmy.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
2-0. Gramy dalej. Kamil Drygas. Dominguez. Drygas. Strata. Ładnie teraz w ofensywie mają... No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja.
Okazja! Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Kiepskie zagranie teraz. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Uwolnił się spod krycia, okazja! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Mamy strzał! Blokuje bez kłopotu. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Drużyna przyjezdna zdominowała posiadanie piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i cały czas pilnują korzystnego dla siebie rezultatu.
Ale też trudno coś ugrać, kiedy nie ma się piłki. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Ależ go ograł teraz. Teraz tylko trafić! Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Gospodarze bezlitośnie punktują dzisiaj rywali. Już pewnie na spokojnie dowiozą ten wynik do ostatniego gwizdka.
Śląsk urządził sobie dzisiaj strzelaninę, a polowanie na kolejne bramki przyniosło wrocławianom wysokie prowadzenie. Pytanie, czy taka zdobycz im wystarczy, czy pokuszą się jeszcze o kolejne trafienie.
Dobrze zablokowany strzał. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Na szczęście pewnie to wybija. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Drygas. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.